Zobaczcie, żony do teściowej wysłałem po pierogi. Kurde, co mi przywiozła. No i się otwieraj to. Widzi nas to, robi hałas. Co to przywiozłaś? Królik. Królik. Z- zabierzesz kartonik?
Mhm. czterysta kilometrów to było.
A, ile on ma? Z cztery miesiące pewnie.
A z tego roku jest ze stycznia.
Tak?
Mhm.
O. Ładny taki belgowaty. Ładny kolorek. Także trzymamy, zobaczymy jak się ładnie odchowa, to będzie na reprodukcję. Samczyk. Już, Emilio, już. Otworzysz? Mam klatkę jemu przygotowałem. Ale ten nie jest jakiś zmasowany.
On jest, dużo ich tam było w klatce jednej, takiej no.
Jak na tą paszę.
I on, wiesz, musiał się dopychać, to on tak nie jest przeżarty, nie?
Jakieś takie kurcze.
Takie, nie?
No.
No ale to no to.
A co na ściółce miał?
E, siano tak jak u ciebie.
Siano?
Nie, wstać go na razie gdzieś tam do innej.
No zobaczymy.
I tyle.
No nie jest wychudzony, ale też nie zmasowany.
Walczyć o żarcie z innymi.
Może i ta. O. Ma swoją klatówę. Poidełka mia miały?
No.
Tak, smoczkowe? To umie. Dobra. Niech żyje, będziemy kontrolować sytuację. O! Chodź, zobaczymy tego dziada. Me. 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 Uciekły dziewczyny. A.
Stawiły.
Gdzie laseczki? Go zaraz chować już trzeba.
No bo on nie umie tam chodzić jeszcze z nimi.
No się nie oddala raczej. Ale jak są tutaj dziewczyny, to on spokojnie raczej siedzi. No. No go trzeba zaraz zamknąć.
Nie boli głowa? Czy nie tłuką?
Będzie jadł, będzie spał, a później znowu wypuścić. A. My. My. <laughs> Jak ktoś jeszcze nie wie, po co powstała Unia Europejska i czemu my, biedni Polacy, mamy być w tej Unii Europejskiej, to ja wam zaraz rozwiążę ten, tą zagadkę. O.
Zobaczcie, mamy tutaj kolczyki na trzy sztuki kóz, które sobie chodzą, trawę gryzą. No i tak, drodzy Państwo, po to jest właśnie Unia. Ktoś, kto to wymyślił, to miał łeb, proszę Państwa. Spójrzcie, trzydzieści osiem złotych za dwie pary kolczyków, tak? Na dwie kozy. trzydzieści osiem złotych. Myszo! Rozwi- rozwiązanie zagadki przedstawiam.
Która do której?
Nie. Po co istnieje Unia Europejska? Żeby kawałek plastiku pchać za trzydzieści osiem złotych. Nigdzie tak się nie zarobi. Jak na hodowcach kóz czy innego bydła. No kurde, sam bym takie coś produkował. Ile to linie otworzyć, numery, jakiś system opracować, żeby to komputery robiły i... I wszystko. Ktoś tam telefony tylko żeby odbierał.
Ja tam uważam, że to jest instytucja, która funkcjonuje, żeby utrudnić ludziom życie. <laughs> Tylko po to.
No wiesz, im więcej masz zakrętów, tym droga staje się dłuższa i na każdym zakręcie grosik, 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 grosik.
Mhm. Mhm.
Rozumiesz? Czyścimy kieszenie, wydłużając drogę, yy, sprawiamy, że można więcej okazji stworzyć do kasowania.
Mhm.
No i tutaj jest jedna właśnie z tych okazji, gdzie kasują trzydzieści osiem złotych za cztery kolczyki, dwa numery. Yy, takie główienko, nie? Ja bym za to pięć złotych może dał.
No to masz napisane skoro do No to do, do młodego.
Mam napisane, jest wszystko. Emilio, to ten? Mniami i Emi.
No to weź tylko dla Emi.
Emi czterdzieści jeden. Hmm. Dziady. Złodzieje, nie? Mysia.
Mhm.
Trzeba mówić głośno. Dobrze, że jestem po szkoleniu. Szkolenie, żeby obsługiwać taki sprzęt, to jest dwa tysiące złotych, proszę Państwa. Nie są przelewki.
No widzę, Emi pierwsza.
No, ale chyba bez rękawic to zrobię.
Ja muszę mieć
czterdzieści jeden Emi to to. Więc tak, mamy. To ma być z wierzchu. Jest ostre, tego ci się nie, nie powie, że nie. I to jest z wierzchu, bo nie wystaje nic, więc to ma być na wierzchu. Czyli w ten sposób wkładamy. O. A ten, a ten, wiesz co, ja mam tutaj specyfik. Tak?
kawałek.
O. Za sześć dych. Niech żyje Unia. <laughs> No, bardzo dobry y, specyfik, to do pszczół jest między innymi roztwór na skórę dla koni, lisów, psów, kotów. Także wszystko po Bożemu, proszę Państwa.
Po, po bożemu, po fachowemu. Jak już pokazywać, to dobrze pokazywać, nie mysia?
Oczywiście.
Hmm. Weterynarz by podjechał, by to zrobił, by napisał na paragonie usługa weterynaryjna. Yy, dwieście pięćdziesiąt złotych z dojazdem, dziękuję. Weterynarze to też yy, <laughs> biznesmeni wiedzą, jak pieniądz robić. Dobra, to się tutaj tak wkłada.
Wiesz, jaki on ma puszek.
Co?
No on, ten koziołek, taki puszek ma.
Puszek?
No zobacz.
Dobrze, puszek okruszek. A, to w ten sposób się wkłada. Czekaj, o taką, no.
Kota.
Muszę sobie przypomnieć wszystko. Sprawdzamy, czy wszystko dobrze tutaj spasowane jest. No i git, nie? No i mamy to ogarnięte. To z wierzchu, czyli ucho. W ten sposób. Patrzymy, żeby żyłka nie było żyłki. I ten, i powinno być ok. Odłóż kota. Trzymaj, nie zgub. A ja wezmę... A Emilio masz? Weźmiemy to. Idziemy. Me. Ale zimno dzisiaj. Dobrze było gdzieś na stronę wziąć Emi. W koziarni do rogu. Będzie na pewno się wyrywała, grube uszy ma. Me, me, me. On pierwszy. Emi. Emi. Chodź, Emi. Chodź, Emi. Emi, chodź. Tu. Chodź.
Koniec, koniec, tutaj masz.
Chodź. Podstęp już czuję. Chodź, masz tam jedzonko. Będzie jadła, a ja ją kurde walnę.
Będziesz mnie trzymać?
Trzymaj, trzymaj. Emi. Emi.
Nie, ej, ty, gościu.
Gościu kolorowy. Tutaj.
Zobacz, jak walczy, kurde, o żółw.
Przeszło.
Myślisz?
Tak.
To dalej, nie, kurde.
No widzisz, się zajęła dobrze. O, i mamy zakolczykowane, nie? Dajemy drugi.
Co tam się wydarzyło? Hmm? Laskę masz?
Myślałem, że będzie tragedia, bo grube uszy ma. Ale widać, że jest ok.
Chcesz z tamtej strony, czy dasz radę?
Damy radę chyba. Widać, że jest ok, proszę państwa. Także koza jest spokojna, bo czuję, że w fachowych rękach jest. Weterynarz by przyjechał, to by kurde Wychałę odwalił. Nie, mysia? O, psikniemy.
Tutaj je kosiarka, a u siebie to nie jedzą już owsa, wziąłeś?
Yy, kruszony zostawiają, znaczy ten gnieciony?
Nie, w ogóle, więc tam pełno owsa w żołbach wszędzie.
No one apetytu nie mają, chyba z zielonką się najadają, nie wiem.
Albo może myślę, że ma lepsze.
Nawet to ucho symetrycznie było. Ech. Tu gdzie? Tutaj gdzieś grube się zaczyna. Chodź. E. Widzisz, teraz czuję.
No bo już wie, nie? Coś było wcześniej.
Może równo było, nie? W miarę. Tu. Ale zażera. Już, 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 już. <laughs> Aż wypluła. Nic się nie wydarzyło. Dobrze, spięło. Okej. Już, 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 powolutku. Okej. Już.
O.
Masz. No i teraz ten. Z tym może być gorzej. Z tym może być gorzej.
Kurde. Kogo? A, Paule robiliśmy. Ja mam.
Pięte. Mhm.
No co tam?
Mhm. Coś czuję na uszach. Hej, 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 hej.
O, ciężej teraz. <laughs> Podnosi się.
Hmm? Dziwnie na uszach, co? Coś sterczy. Jakieś dziadostwo. Te ludzie to głupie to wymyślili, nie?
Hmm? Co już chcesz iść?
Tylko, tylko głupki mogą kazać coś takiego robić, gdzie ma się stado, gdzie kozy z imienia reagują. Tysiąc razy jestem w stanie powtórzyć yy, z rzędu imię każdej kozy jednej.
Hmm?
Chodź, młody.
O, ty lubisz człowieka. Dobra. Hmm?
Gdzie tam chcesz? Dawaj język. No z tym to gorzej, bo jest mały, nie widać żyły, nie? E.
Jak to kurde go trzymać? <laughs>
Musisz go nieruchomo. Misia.
No jak nieruchomo ja pan?
No usiądź na niego. Chcesz przypiąć? No jak, ty takiego małego koziołka nie możesz unieruch- unieruchomić?
<laughs> No kurde, jak głową ruszę.
Daj go do tyłu. Mysza. Weź. Żeby w żyłę nie walnąć, bo to będzie słabo wtedy, nie? Ojej.
Już, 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 już. Już. Jeden. Hmm. Nic nie zrobisz, Emilio, że ludzie głupie. Ja żebym trafił do zwierzęcego świata i by mi zwierzęta takie rzeczy robili, to bym powiedział, że pojebańce. Te zwierzęta.
Zaraz będzie po krzyku.
Już, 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 już. Już. Idź. Równomiarę? Chyba tak. O, delikatnie krew. A szczypie pewnie. Emilio, równo, nie?
No. No chodź. <laughs> Się boi biedny teraz.
Taki ładny był. Emilio?
No to jest szczepnie fajne są, tylko za jedno ucho takie małe, że ich nie widać.
No, a nie takie gówno wielkie, nie? Emilio, chodź. Już, więcej uszu nie masz. <laughs> Wariacik. Dobra. O kurde, ale opierniczyła. Nawet niech reszta tu wchodzi. Pojedzą trochę. Me. Idź, biegaj.
Już? Przeszło? Już? To fajnie z powrotem? O, lepiej poszło.
No, psiknąłem. Spływa, nie? Się zagoi. Emi.
No zobacz, co ja sobie nie wyjadę.
Co? Nie jedzą?
No, też.
Może się nażarły. Przez cały dzień co zniknie, to zniknie. Reszta dla kur, no. Trzeba mniej sypać może. Co wy tu pszczoły macie? Oj. Wiem. Chodź, Emilio, marznij. Będzie się lepiej spało później. Emi.